Jestem Dominika Kosonuk i jako małe dziecko nigdy nie jechałam pociągiem, a że bardzo lubiłam bajkę Tomek i Przyjaciele, to pociągu nie wyobrażałam sobie jako taką długą lokomotywę, a raczej jako mały parowy pociąg i dlatego tak postanowiłam go narysować.
Nazywam się Kacper Ciecieląg. W mojej pracy przedstawiłem ciuchcię, która ma wagony wykonane każdą inną techniką. Mój pomysł wziął się stąd, że koleją można pojechać w różne miejsca, do miasta, do lasu, nad morze, nad jezioro i w góry.
Jestem Szymon Kosela, mam 7 lat. Narysowałam Harry'ego Pottera. Bardzo lubię filmy Harry'ego Pottera. Kiedyś jechałem pociągiem do kolegi, bo zgubiliśmy pelony, ale bardzo się śmialiśmy, ale tata kolegi nas znalazł, no i to tyle.
Nazywam się Maria Jaśkiewicz i moja praca przedstawia drogę, przez którą przebywa kolej, czyli długą drogę zazwyczaj. Moja kolej nie przewozi zwykłych ładunków, tylko jakieś statki kosmiczne, lody itd. Moja kolej jest kolorowa i ona jest moją jedną wielką fantazją.
Mam na imię Aleksandra Jaśkiewicz. Moja praca przedstawia kolej, która staje na stacji i ja chciałabym być konduktorką, która prowadzi pociąg.
Jestem Krzyś Woźniak. Narysowałem pociąg jadący przez pustynię. Jest prawie największy, jest parowy, nazywa się Big Boy. Jestem fanem pociągów, lubię pociągi. Byłem w Muzeum Kolejnictwa w Warszawie. Oglądam dużo w telewizji pociągów. Lubię pociągi.
Nazywam się Maja Rdzanek. Moja praca, którą narysowałam, zainteresowała mnie opowieścią od mojej babci. Bardzo mi dużo, jak byłam małym dzieckiem, opowiadała mi o pociągach. I mnie bardzo to zainteresowało. I po prostu to narysowałam, dlatego że też lubię jeździć pociągami.
Dzień dobry, ja nazywam się Oliwia Zembala, a na swoim rysunku narysowałam osoby, które czekają na pociąg, żeby pojechać nim na wakacje, a ten pociąg nazywa się Pendolino. A dlatego narysowałam taki rysunek, bo kiedyś z rodzicami jechałam takim Pendolino i mi się bardzo podobało, bo było bardzo szybko.
Dzień dobry, nazywam się Adam Parada. Tę pracę stworzyłem przez swoje marzenia. Trzy razy jechałem pociągiem i było cudownie. Uwielbiam to robić. Marzę, żeby przejechać pociągiem przez całą Polskę. Wiem, że w Polsce jest dużo pięknych krajobrazów i chciałabym to wszystko zwiedzić. Potem obejrzeć to sobie, powspominać, jaka piękna jest nasza ojczyzna.
Jestem Dagmara Łobodzin, mam 11 lat i narysowałam ten rysunek, kiedyś byłam z rodzicami w Warszawie, przejechałam się koleją i narysowałam też pociąg na kuli ziemskiej, ponieważ można pojechać w ciekawe miejsca.
Nazywam się Anna Skurkiewicz, mam 13 lat. Z podróżą koleją kojarzy mi się dziecięce marzenie o podróżowaniu i zwiedzaniu, tak jak moi ulubieni bohaterowie z filmów, bajek i kreskówek. Również moja praca była inspirowana sceną z filmu Harry Potter i Komnata Tajemnic z pociągiem Hogwart Express. Dla mnie każda, nawet najmniejsza przygoda kojarzy się z wielką radością i ogromną frajdą.
Daria Jurkowska, lat 14. Narysowałam ten obrazek. Ten obrazek jest zestawieniem moich wspomnień z moim wyobrażeniem kolei, jaka będzie po remoncie, który teraz trwa. Tu jest moje wspomnienie, jak jeździłam kiedyś koleją do dziadków. Jeździłam koleją co niedzielę, lecz pociągami jeździłam starymi, które były starymi po prostu. Jak jeździłam, to trzęsło w środku, fotele były twarde, hałas był straszny. Ale choć widoki wynagradzały to wszystko. Teraz, jak wyobrażam sobie, że jak po remoncie będą pociągi nowoczesne, tu jest taka moja wizja pociągu, jaka będzie po wszystkim. Że pociągi będą wygodne, siedziska, będzie cicho, nie będzie trzęsło, a widoki pozostaną takie, jakie były. Będzie po prostu lepiej, będę mogła się skupić na widokach, jakie są. No. I to jest moje wyobrażenie stacji, na jaką byłam u dziadków. Taka stacja jest praktycznie taka sama. Narysowałam taką stację, jaką byłam. A tu w chmurce jest taki, jak jeżdżę, że zawsze jest wesoło w pociągu. Widoki są przepiękne zawsze.
Mam na imię Dominika Majewska, mam 12 lat. Do obrazu, który istnieje na tym płótnie, zainspirowały mnie wszystkie podróże wakacyjne, które spędzałam z rodziną. Pierwszy wagon przedstawia Bieszczady, drugi zaś Zakopane, a trzeci Mazury. Koniec.
Mam na imię Weronika Dobrzańska, mam 13 lat i inspiracją do namalowania tego rysunku była moja podróż koleją z rodziną o zachodzie słońca z Helu do Gdańska.